Namaste. Zapraszam Cię na wieczorną jogę. Możesz ją wykonać przed snem, tak żeby się zrelaksować, odprężyć. Usiądź wygodnie. Weź kilka oddechów. Wdech przez nos, wydech przez nos. Zapleć ręce, przenieś na potylicę i teraz pociągnij brodą w górę, następnie przyciągnij brodę do mostka. Kilka razy wdech do góry, wydech, przyciągasz brodę do mostka. Wdech do góry i wydech, broda do mostka. Rozluźnij ręce. Teraz skręć głowę i spójrz w prawo, następnie w lewo. Jeszcze raz w prawo i w lewo. I ostatni w prawo i w lewo. Popatrz do przodu. I teraz po kole zataczaj kółeczka w jedną stronę. Powoli. Nie unoś barków. I teraz w drugą stronę. Oddychaj. I ostatnie trzy. Podnieś głowę. Wyprostuj nogi. Zmień skrzyżowanie nóg. Teraz zataczaj kółeczka barkami, tak żeby rozluźnić barki. I zmień kierunek. I jeszcze raz do tyłu. Unieś ręce, zapleć. Baddhanguliyasana. Wyciągnij się, zrób skłon w lewo. I pogłębiamy skłon. Rozpleć ręce, pociągnij ręką od biodra. I zmiana. Zapleć dłonie, wydłuż boki ciała i zrób skłon w prawo. Rozciągnij lewy bok. Oddychaj.
Powoli podnieś się do góry, wydłuż talię. I jeszcze raz w, pra- w lewą stronę. Poczuj, jak prawy bok się rozciąga. Zrób kilka oddechów. I druga strona. Skłon w prawo. Poczuj, jak rozciąga się lewy bok. Oddychaj do tego lewego boku. I do góry. Rozciągnij kręgosłup i skręć się. Spójrz w prawo i w drugą stronę. Skręć się w lewo. Wróć do przodu. Wyprostuj nogi. Dandasana. Baddha Konasana. Połącz stopy podeszwowo. Złap się za duże paluchy. Dociśnij stopy do siebie i wydłuż kręgosłup. Jeżeli nie sięgasz do palców stóp, złap się za golenie. Wyprostuj nogi, Dandasana. Złóż koc na trzy. Virasana. Połącz kolana. Usiądź pomiędzy stopami na kocu. Gomukhasana rąk. Prawa ręka od dołu, lewa od góry. Zapleć ręce z tyłu. Przesuń. Zmiana. Prawa ręka górą, lewa dołem. Zbliżaj ręce do siebie, ile możesz. I jeszcze raz do góry. Prawa ręka dołem, lewa górą. Gomukhasana. Jeżeli nie łapiesz się, to weź sobie pasek i złap za dwa końce paska. Przesuń lewe ramię do tyłu, do linii ucha. I zmiana. Wyciągnij ręce w górę. Prawa od góry, lewa od dołu. Gomukhasana. Kręgosłup wydłużony. Utrzymuj długie boki tułowia.
Rozluźnij ręce. Podnieś do góry. Wdech, wydech, zapleć ręce z tyłu w koszyczek Paścima Baddhanguliyasana. Zmień splot o jeden palec. Odkręć barki, rozciągnij klatkę piersiową i rozluźnij ręce. Skręć się w prawo i skręć się w lewo. Długi kręgosłup. Czubek głowy niech punktuje do góry. Wróć. Przenieś stopy na lewą stronę. Usiądź na prawym pośladku i skręć się w prawo. Bharadvajasana. Wdech, wydłuż kręgosłup, wydech, wróć. Zmiana. Ustaw stopy z prawej strony. Prawa stopa na lewej stopie. Siedzisz na lewym pośladku. Unieś ręce i skręć się w lewo. Spójrz w lewo. I wróć. Dandasana, rozprostuj nogi. Podstaw sobie, podłóż sobie koc pod głowę, połóż się na plecach. Przyciągnij prawo udo do brzucha. Złap za kolano. I zmień Ekapada, Pavana Muktasana. Przyciągnij lewe udo, prawą nogę rozprostuj. Zmiana. Prawą nogę przyciągnij, złap się za goleń. Teraz zahacz sobie pasek o stopę. Supta Padangusthasana pierwsza, wyprostuj prawą nogę do góry. Lewa noga wydłużona. Przyciągnij prawą nogę do siebie, jeżeli możesz, i przejdź do Supta Padangusthasany drugiej. Pasek utrzymuj w prawej ręce. Lewa noga jest taka ciężka, aktywna. Rozciągasz prawą nogę wewnętrzną i wróć. Zmiana.
Przyciągnij lewe udo, prawą nogę wyprostuj. I teraz lewa noga do góry i wydech. Jeżeli możesz, przyciągaj nogę do tułowia. Postaraj się otworzyć tył nogi, tył kolana i przejść do Supta Padangusthasany drugiej. Odwodzisz nogę na lewą stronę. Prawa noga cały czas niech będzie wydłużona, przyklejona do podłogi. Prawe biodro ciężkie. I wracasz do góry. Zmiana. Jeszcze raz. Supta Padangusthasana pierwsza. Napnij mięśnie czworogłowe ud. Przód nogi taki napięty. Tył nogi się rozciąga i bok. Przechodzisz do Supta Padangusthasany drugiej. Oddychaj. Zmiana. Lewa noga, Supta Padangusthasana jedynka. Prawa noga wydłużona na macie. Przyciągnij lewą nogę. Powoli odwodzisz lewą nogę na lewą stronę. Oddychaj, nie wstrzymuj oddechu. Spokojny wdech, długi wydech. I do góry. Teraz obie nogi do góry, zahacz o pasek. Urdhva Prasarita Padasana. Dociąż kość krzyżową. Utrzymuj szeroką linię obojczyków. Oddychaj. I wystarczy. Przyciągnij kolana do brzucha, pokołysz się na boki, tak żeby rozluźnić plecy. Połącz stopy podeszwowo, złap się za kostki stóp. Delikatnie unieś biodra, ręce ustaw po bokach tułowia, a nawet niech wejdą delikatnie pod boki tułowia i połóż cały tułów na macie. Odpręż się. Supta Baddha Konasana. Rozluźnij twarz. Poczuj, jak brzuch się rozluźnia.
Odpręż się. Możesz rozluźnić zupełnie ręce. Rozluźnij dłonie, przedramiona i ramiona. Obserwuj swój oddech. Na chwilę przenieś ręce na klatkę piersiową, jedną, drugą połóż na brzuchu. I pooddychaj sobie głębiej. Licz sobie wdech do pięciu, wydech do pięciu. Zaobserwuj to falowanie klatki piersiowej, brzucha na wdechu i wydechu. I powoli obróć się na jeden bok, podnieś się. Usiądź na piętach. Wykonaj Adho Mukha Virasana, wydłuż tułów, rozciągnij i przejdź do Adho Mukha Svanasany, pozycji psa z głową w dół. Jeżeli możesz, mocno odepchnij się od maty, unieś biodra wysoko, poczuj, jak cały tułów się rozciąga, klatka piersiowa. I powoli rozluźnij się. Przejdź do skłonu. I jeszcze raz Adho Mukha Svanasana, wejdź do pozycji psa z głową w dół. Wydłuż plecy, rozciągnij i też doprostuj nogi. Poczuj, jak tyły nóg się rozciągają. Pośladki, rejon krzyża. I rozluźnij się, przejdź do skłonu, do siadu na piętach. I wykonamy teraz pozycję dziecka. Połóż sobie koc na udach, blisko pachwin i połóż brzuch na udach. Rozluźnij głowę, rozluźnij ręce. Ustaw ręce wzdłuż tułowia. Poczuj, jak się odpręża brzuch, jak się rozluźniają plecy. Rozluźnij głowę. Puszczaj wszystkie napięcia z ciała. Pozwól im odejść.
Pozwól sobie na takie odprężenie. Powoli, rolując kręgosłup, podnieś się. I przejdziemy teraz do ostatniej pozycji. Połóż się na plecach. Połóż sobie koc pod głowę. Przyciągnij uda do brzucha. Pavana Muktasana. Złap się za golenie i przyciągnij czoło do kolan. Wyprostuj nogi. Shavasana. Odpręż się. Ustaw ciało równo. Ustaw ręce wzdłuż tułowia. Zamknij oczy. Oddychaj. Z każdym wydechem pogłębiaj rozluźnienie w pozycji. Poddaj ciało grawitacji. Pozwól, niech wszystkie napięcia z ciała spłyną w stronę maty. Utrzymuj rozluźnione nogi, ręce, tułów, głowę. Rozluźnij szczękę. Poczuj, jak rozluźnia się twarz. Możesz zostać w tej pozycji dłużej. A ja na dzisiaj dziękuję. Namaste.